Okej, witajcie. Witajcie, dobry wieczór. Słuchajcie, idzie ciemno. Jest ciemność, zbliża się mrok, tak? Przydałaby się jakaś iskra, tak? Iskra z tego narodu. Jest takie proroctwo, że z tego narodu wyjdzie iskra. Na tą iskrę się można nakręcić, że to my jesteśmy tą iskrą. Skąd to się bierze, co to jest? To mówi pan, który się ma za wskrzesiciela narodu. Na YouTubie jest, jego żona też tam się pokazuje. Miała proroctwo, że jakaś iskra wyjdzie z tego narodu. Patrzcie na duchy, które rządzą takimi ludźmi. Ten pan jest tutaj z takim popiersiem. To jest duch czego? Królowej Niebios. To nie jest Maryja, Matka Boża. To jest duch Królowej Niebios. Skąd się ten duch Królowej Niebios wziął? To jest, jak poczytacie Pismo Święte, Biblię, Stary Testament, te tak zwane legendy, których nie wolno czytać. Dlaczego ich nie wolno czytać? Bo tam jest cała prawda, tak? To dowiecie się tam, że często Izraelici mieli problem, Izraelici, czyli wyznawcy Boga prawdziwego, tego, z którego synem jest Jezus. Często mieli problem z różnymi bóstwami, między innymi z bóstwem Astarte. Bóstwo Astarte to jest mniej więcej Isztar, tak? Mniej więcej to jest to samo, to jest ten sam Bóg, Królowa Niebios, tak? Która im towarzyszyła. W momencie, w którym kult tej Królowej Niebios zmieścił się w Efezie. W momencie, w którym mamy dzieje apostolskie opisane i oni tam weszli, słuchajcie, do Efezu, jak sobie poczytacie dzieje apostolskie, to zakazana księga, to tam w pewnym momencie ten kult Królowej Niebios został całkowicie obalony na rzecz Jezusa, tak? Zlikwidowali ten kult Królowej Niebios. Co się zadziało później? Później zadziały się różne tam sobory i tak dalej, już katolickie, czyli rzymskokatolickie tak naprawdę za Konstantyna i innych. I na tych soborach jeden sobór odbył się w Efezie. I na tym soborze w Efezie stwierdzili, że przecież inne, znaczy to tak poszło, nie? Że Matka Boska jest, Matka Jezusa jest teraz Matką Boską, tak? Że jest tam Królową Niebios i coś tam dalej. I potem kolejne sobory coś jej dodawały, jakichś szczegółów. Ale pierwsi apostołowie, no w życiu by czegoś takiego nie pomyśleli, tak? W życiu by jej w ten sposób nie potraktowali. Oni wiedzieli, że to jest Żydówka, że jest pokorna, jest błogosławiona i tak dalej, ale w życiu by jej tak nie potraktowali. Co rodzi taki kult Królowej Niebios? Jakie są owoce? Owoce są takie, jakie widzicie. To jest duch mesjaństwa. To jest kobieta, która trzyma dziecko na tutaj. To dziecko to jest jakiś Mesjasz. On przyjdzie na świat, on zbawi, on ratuje. Jezus już przyszedł na świat, już zbawił, tak? Jego drugi pochód będzie, przyjście będzie w zwycięstwie, już na zbawiony świat. To jest zupełnie inne przyjście, tak? Tymczasem, co się dzieje w Polsce? Mieliśmy na przykład, słuchajcie, Mickiewicza, nie wiem, czy pamiętacie. On miał schizę, on pisał w tej inwokacji i tak dalej, Matko tam Królowa Ostrobramska, Królowa Niebios, nie? Też tą szanował, też miał kult tej Królowej Niebios, tak? Też go, tylko on akurat inny obraz czcił, to on obraz w Ostrej Bramie czcił w Litwie, na Litwie, tak? W Wilnie.
Też czcił. I co to robi? To rodzi poczucie mesjaństwa. To rodzi poczucie mesjaństwa, które jest w Polsce wszechogólnie widoczne. On chciał być tym Mesjaszem narodu, zbawicielem narodu. Adam Mickiewicz, nie? On mówił, ja Adam, ja 44, coś tam. Na polskim tylko uczyli, nie? On należał do towarzystwa towianistycznego, gdzie oni twierdzili, że Polska będzie Mesjaszem narodów, nie? I to jest cały czas ten duch. Ten Mesjasz się cały czas musi narodzić. Musi ta Królowa Niebios przynieść tego Mesjasza. Ten obecny Wskrzesiciel narodu również pielęgnuje kult tej samej Królowej Niebios. On nie pielęgnuje kultu Maryi Matki Jezusa. To nie jest kult. Maryi Matki Jezusa się nie czci. To była osoba taka jak ja i ty. Jej się nie czci. Tak mówi Biblia, tak? Której księża katolicy zakazywali przez długie lata czytać. I tak dalej. Jej się nie czci. Jeżeli ją czcimy, to tak naprawdę nie czcimy jakiegoś demona. Tam się coś podszywa. I potem są różne wariactwa. Potem będą różne wariactwa. Iskry nie będzie z Polski. Nie będzie z Polski. W imieniu Jezusa Chrystusa ja mówię, że nie będzie iskry żadnej z Polski. Nigdy nie wystąpi. W imieniu Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, mówię, że nigdy iskra z Polski nie wystąpi. Dlaczego? Bo nie ma takiej potrzeby. To jest ściema. Zrobiłem wam nagranie, podam wam teraz dwa nagrania. Jedno nagranie zrobiłem, że Polska będzie błogosławiona. Jest błogosławiona, bo błogosławiła Izrael i to się musi spełnić, bo takie są warunki błogosławieństwa, tak? I teraz się różne duchy chcą pod to podszyć, między innymi duch Królowej Niebios, i wystawić jakieś swoje rozwiązanie, żeby przypadkiem chwała nie była odebrana Bogu. Więc to jest jedno. I drugie nagranie, jeśli chcecie naprawdę, żeby z Polski coś fajnego wyszło, to jest jedna obietnica, znaczy jedna obietnica i jedno zdanie z Nowego Testamentu. O tym jeszcze tam podam dwa nagrania. Jedno właśnie o tym błogosławieństwie, a drugie nagranie takie proroctwo dla Polski, że możemy się spełnić, bo jest mowa o tym, że jakiś naród, i nie będzie to Izrael, będzie miał dane wydać owoce Królestwa Bożego. Jeżeli to będziemy my, to będziemy mieli dane wydać owoce Królestwa Bożego. I to będzie cała iskra, tak? Wydanie owoców Królestwa Bożego. Wszystkie inne rzeczy to są demoniczne wpływy. Słuchajcie, ja przez lata pomagałem ludziom bezdomnym na ulicy. Chodziłem pomagać, wspierać ludzi bezdomnych. Wiecie, jak to się kończyło często? Ja spotykałem Mesjaszy. Taki bezdomny to jest Mesjasz. On ma swoją wizję mesjaństwa. Dlaczego? Bardzo ciężko się takim ludziom pomaga, bo on często na coś cierpi. I on cierpi na jakąś swoją traumę, swoje coś, tak? I on chodzi z tym, chodzi, chodzi po tej ziemi i on pokazuje to cierpienie innym. I on chce tym cierpieniem niejako Pokazać coś, wybawić nas od tego, nie? Taki bardzo dobry przykład miałem taki w Warszawie. Chodziłem na dworzec Warszawa Włochy i tam pomagałem pewnemu bezdomnemu, tak? Ten bezdomny po takim pomaganiu w końcu wyszedł z bezdomności, tak? Nie tylko ja pomagałem, ale jeszcze inne osoby, ale w końcu wyszedł z bezdomności i wiecie, i dzisiaj on pisze doktorat o... On chce pisać doktorat o potrzebie bezdomności. Czyli już zbawia świat na swoją modłę dalej, po prostu. To jest cały czas chęć zbawiania narodu jakimś sposobem. Nie możemy już zbawić narodu, bo naród jest zbawiony. Naród jest zbawiony, naród może przyjąć, znaczy jest zbawiony. Jeśli przyjmiemy owoce Królestwa Bożego, będziemy je wydawać, to będziemy jako naród zbawieni, tak? Możemy my być personalnie zbawieni, ale Mesjaszem narodu już nie będziemy. Bo Jezus leczy rany narodów. Tu jest napisane, że Jezus będzie leczył rany narodów, tak? Więc Jezus Chrystus jest tym Mesjaszem. Jeśli jakakolwiek iskra ma być i tak dalej, to może to być Jezus Chrystus, tak? Ale Jezus Chrystus, który się narodzi w nas, który się narodzi między nami i owoce Jego Królestwa wyjdą z tego narodu. To jest jedyne, co może wyjść. Ale nie Jezus Chrystus, Syn Królowej Niebios, bo Jezus Chrystus nie jest synem Królowej Niebios. Po prostu. Jezus Chrystus nie może być synem Królowej Niebios, bo był synem Miriam, Maryi, po polsku Maryi, po izraelsku Miriam, żony Józefa, tak? Jej był synem, nie był synem Królowej Niebios. Więc wszystko, co się rodzi, ten demon, który zasiaduje w Polsce, pod postacią właśnie Królowej Niebios, trzymający takiego malutkiego Jezuska, tak, na ręce, potężnego Boga. Takie umniejszanie potężnemu Bogu, trzymanie go na tym, niby, że to jest tam Jezus, nie? To jest umniejszanie Jezusowi Chrystusowi wszystko. I na rzecz wywyższenia jakiegoś demonicznego kultu, tak, który pochodzi z Efezu, czy gdzieś stamtąd, nie? I to coś naprawdę rodzi duchowe problemy i można być opętanym. Można mieć naprawdę mocne duchowe jazdy i można trafić do psychiatryka z czymś takim. Jeśli sobie ubzdurasz, że jesteś iskrą z tego narodu. Nie, nie jesteś iskrą z tego narodu. Dlaczego nie jesteś iskrą z tego narodu? Bo nie będzie nigdy iskry z tego narodu. Odwołuję w imieniu Jezusa Chrystusa wszystkie iskry z tego narodu. Po prostu. Nie będzie. Koniec, kropka. Możemy wydać owoce Królestwa Bożego, tak? Podstawowa sprawa. I będziemy błogosławieni, bo błogosławiliśmy naród Izrael ziemią przez wiele lat. To są dwie sprawy, tak? Które znalazłem w Biblii. Może znajdziecie więcej. Tak? Ale to są dwie sprawy. To jest w Słowie Bożym.
Nie ma w Słowie Bożym o żadnej iskrze, o żadnym czymś, co wiecie, tutaj się narodzi i tak dalej. To jest coś, co panuje, opętuje i tak naprawdę nie pozwala nam się zwrócić do prawdziwego Boga bezpośrednio. Trzeba się zwracać do Boga przez Królową Niebios, przez coś innego, przez jakieś nie wiadomo co, wielkie nowenny i inne takie, wiecie. Jestem teraz na polach, tak? Zaraz tutaj, wiesz, wszystkie pola są poświęcone tej jednemu wielkiemu bóstwu, tak? Który nie ma nic wspólnego z Bogiem, którego cały Stary Testament tępi. Cały Stary Testament jest problem właśnie z Asztarte, z Astartami, czyli i takimi posągami właśnie jakiejś Królowej Niebios, tak? Cały Stary Testament jest pełen tego i cały czas to musiało być tępione, tak? W Nowym Testamencie też to znikło w Efezie. Pojawiło się dopiero w rzymskim katolicyzmie, ale jak już mówiłem w poprzednim nagraniu, to jest rzymska religia, to jest rzymski duch. Oni zaprosili to z Efezu, przywieźli do siebie z Efezu posągi, tak? I tam to się zaczęło. My musimy się tego wyrzec, jeśli chcecie być zdrowi, jeśli chcemy być, że tak powiem, naprawdę wydać owoce Królestwa Bożego, to trzeba się tego zwyczajnie wyrzec. W imieniu Jezusa Chrystusa się trzeba tego wyrzec. No i na tym bym dzisiaj skończył, słuchajcie. A propos tego, ale to ładnie pachnie. Okej, naprawdę słuchajcie, to jest... Stanowczo trzeba do tego podejść, to nie jest zabawa. To naprawdę nie jest zabawa. Nie jest zabawa, słuchajcie, jak się ktoś z nas nawraca, już tak poważnie, i przychodzi do kościoła, mu się oczy otwierają w ogóle, otwieramy Stary Testament, patrzymy, co tu tak naprawdę jest grane, odkrywamy to, nie? I czytamy, słuchajcie, żeby się pojawiła obecność Boża, przede wszystkim porządki. Wyrzucić stare bożki, wyrzucić wszystko, tak? Dzisiaj na przykład od Mateusza, taki kolega z kościoła, wiem, że dzisiaj pojechał do swojego domu z mamą, bo mama się też nawróciła. Pojechali z rodziną, tak? Wyrzucać z domu, słuchajcie, stare obrazki, jakieś Marii, Matki Boskiej właśnie i tak dalej. Wszystkie takie obrazki, święconki i tak dalej, robią wielkie ognisko i to palą. Po prostu. Nie, żeby to, wiecie, jakoś działało i tak dalej, tylko żeby na chwilę się, na chwilę, do końca życia się od tego odczepić po prostu tak naprawdę, nie? Odczepić się od tego, nie wracać do tego kultu, zapomnieć o tym kulcie, oczyścić i być blisko z Bogiem. Bo te wszystkie rzeczy, one przypominają takie napierśniki, takie rzeczy, to wszystko przypomina, nie? A jednak mamy jakiś spędzić czas z Bogiem w samotności, tak? Z Bogiem w samotności. Żeby spędzić, to się trzeba trochę oczyścić. Nie mówię tego jako konieczność, że tak to musi być, ale ja próbowałem to inaczej zrobić. Bardzo kiepsko mi to wyszło. Naprawdę ogromną duchową walkę trzeba przejść, żeby to zrobić bez wyrzucenia czegoś takiego. Da się, da się, ale radzę to zrobić prościej, tak jak to Mateusz się robi. Może mi się kiedyś to uda Mateusza zaprosić i wam opowie, jak się czuje wolny, jak pozbył się takich, słuchajcie, rzeczy demonicznych. Bo dzwonił do mnie, słuchajcie, jeszcze chyba tydzień temu, czy półtora tygodnia temu jakiś chłopak.
Ma schizofrenię, zdaje się kilkanaście razy był w psychiatryku, dobrze pamiętam, pewno mnie teraz też słucha, mogłem zapomnieć, ile razy byłeś w psychiatryku. I wiecie, on mi powiedział, że u niego w pokoju mieszka z mamą i u niego w pokoju jest pełno różnych właśnie świętych obrazków. Mama mu wiesza, mama go cały czas pilnuje. Ja się pytam, ale jak trafiasz do psychiatryka? Kto cię... On mówi, że nie wie, jak trafia. Po prostu nagle się dzieje tak, że mama wariuje i mama dzwoni, oni przyjeżdżają, oni wiedzą, że on już był kilka razy w psychiatryku, więc go biorą jeszcze raz, nie? Po prostu <clears throat> jest dom pełen różnych demonicznych święconek. Pełen różnych bożków domowych. Czytajcie Stary Testament, tam były bożki domowe. Bożki domowe przychodzą właśnie z obrazkami, z różnymi takimi rzeczami, tak? Które są niby święte. One nie są święte. Jaką świętością kto je poświęcił? Ludzie. Jezus Chrystus poświęcił, poczytajcie historię Jezusa Chrystusa. Czy on święcił jakieś obrazki? Czy on miał obrazki w domu? Mamy być Jego uczniami. Jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa, masz być Jego uczniem. Jezus Chrystus nie miał obrazków w domu, nie klękał do swojej mamy. Nawet była taka sytuacja, że słuchajcie, mama do niego przyszła, tak, i mówi, chodź, że już nie wariuj, tak? Coś tam takiego do niego powiedziała, nie? Że, a on powiedział, a kto jest moją mamą? Wy jesteście moją mamą i moimi braćmi, nie? Wy w sensie uczniowie, tak? Bo widzicie, przystępując jako do uczniostwa Chrystusa, tak naprawdę łączysz się z innymi uczniami Chrystusa w jedną rodzinę. I my jesteśmy braćmi, siostrami, tak? Braćmi, siostrami, mamą, tak? A Bóg jest ojcem. Tak Jezus powiedział, wy jesteście moją mamą i wy jesteście moimi siostrami. Nawet Jezus się wyrzekł swojej mamy w tym momencie. A my ją wielbimy jako Królową Niebios. Otwórzcie tą Biblię. No naprawdę to jest wszystko prosto, jasno napisane. Wszystko prosto po kolei. Ja wiem, że jest bardzo ciężko to otworzyć i bardzo ciężko to cokolwiek przeczytać, ale dlaczego? Bo panuje nad nami czary. Po prostu. Żeby to przeczytać, trzeba przełamać czary. Ja w tym momencie w imieniu Jezusa Chrystusa przełamuję te czary, które zabraniają czytać tej Biblii, tak? Po prostu. Otwórzcie to i zacznijcie to czytać. Tu jest wszystko jasno napisane. To było ukrywane przez rzymski katolicyzm, tak? Rzym nie chciał, żeby świat poznał prawdę. Rzym zabijał ludzi, którzy tłumaczyli Biblię. Rzym zabijał ludzi, którzy pokazywali prawdy stąd. Rzym tępił tych ludzi. Dlaczego? No bo Rzym chce mieć jakieś swoje korzyści, inne. To jest Rzym. Na tym polega. Wszystkie drogi mają prowadzić do Rzymu, a nie do Chrystusa. Okej, trzymajcie się, słuchajcie. Koniec, kropka. Iskry z Polski nie będzie. W imieniu Jezusa Chrystusa je łamie. Wszelakie wpływy demoniczne, które każą, że tak powiem, które ci mówią, że będziesz iskrą w Polsce, tak? Jeśli jeszcze jakieś są. I gdzie je wyrzucam?
Do Watykanu, bo tam jest siedlisko wszystkich demonów, więc won do Watykanu. No, tam są demony. W Watykanie. Tam jest siedlisko wszystkich duchów nieczystych i tak dalej. To jest zapisane, gdzie jest to siedlisko w naszych czasach. Ja tak to rozumiem. Jak ktokolwiek zdrowym, trzeźwym okiem to popatrzy, a nie religijnym, słuchajcie, zamglonym pod czarami i tak dalej, to zobaczy to, co ja tu widzę. Bo tu jest wprost napisane. Wprost. Nie ma tu nic skomplikowanego. Trzymajcie się.